Hejka, tu Napierak. W dzisiejszym filmie wraz z Kubirem oraz Mikolsem zagraliśmy w Minecraft, ale gdy coś zjemy, dostajemy losowy efekt.
Ty leci!
Film wyszedł dosyć śmiesznie, więc zachęcam obejrzeć do samego końca, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania. Mikols, hitnij mnie raz, żeby głodek mi zszedł.
No, no, no.
O, lag jest. <laughs> Dobra, czekaj.
<laughs> A, to fajnie. Dobra.
Nie bij mnie! Zostaw!
<laughs>
No nie, Mikols, już nie, już mam głodek.
Będzie szybciej, Napierak, będzie szybciej.
Dobra, już spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Uwaga!
Zostaw go.
Ty leci!
O, on leci!
Chłop to leci.
<laughs>
Ale szybko spadł.
No i ogólnie...
No, bo to na kilka sekund jest.
Czekaj, ja też chcę.
I też dostałem Night Vision.
Ogólnie to może być każdy efekt. Dosłownie każdy.
Dobra, jem znowu. Dostałem szczęście.
Na co działa szczęście?
Nie wiem. Regenkę dostałem, poger!
Dobra. Z tego co wiem, też możemy dostać, yy, że będzie nam odejmowało H P, więc...
Dobra, kopiemy drzewo. Co?
Negatywne, negatywne, nie?
No, no, no.
O kurczę.
Tak, tak. Więc też trzeba uważać.
Portalo!
A nie.
Portalo?
O nie, no bezskrzynkowiec Pepega.
Nice.
Chyba że zakopana.
Ten, dostałem mdłości.
<laughs> Mdłości.
K
Co?
<laughs> Tu jest pulka jak chcę.
mdłości. No w sensie to jest losowe.
Ja zostanę przy tej pulce i ja przy okazji wykopię te bloki złota z portalu.
Wioskę mam.
Masz wioskę?
Ta, walnąłem w dzwona. Wy też możecie to zrobić.
<laughs> Co?
Latałem w cave'ie. Co cię zabiło?
Zjadłem mięsko i zdechłem.
To potka, instant damage pewnie.
A.
No nie, ale ja miałem full życia!
<laughs>
No to na hita, gościu.
Nie, no ta gra udaje!
Króciutko. Nagrywam, mamo, teraz.
<laughs>
Speeda dostałem! Bo, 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 lecę!
Ja też chcę speeda, jem.
Lecę, lecę! O, koniec.
Co jest?
A, dostałem ten efekt.
Co dostałem? No znowu te mdłości!
Ja dostałem efekt z delfina.
Fire Resistance trzy, gościu.
Oho. Weakness na dwadzieścia i...
Chyba wie.
Okay.
O, jesteś obok mnie.
Instant health, co jest?
Ej, o nie, pali mi się crafting!
Czekaj.
Grafting?
Kra Napierak, what are you doing?
Jestem nieśmiertelny z, z instant healthem.
Health boosta dostałem. Mam o pięć serc więcej niż normalnie.
Pog!
Co jest?
Co? Ja nie wiedziałem, że jest taki efekt.
<laughs> Dobra, od, fest dawno nie tworzyłem portalu w tej grze.
Night vision. Oddychanie pod wodą. Znowu dostałem tę głodność.
Głodno.
I blindness, no ja nic nie widzę.
Głodność! <laughs>
Borówki są do dupci.
Nie, co ja zrobiłem?
Napierak trolujesz.
Napierak, jakie to są te kordy?
Zalał, zalał cały portal Napierak.
Powtórz, jakie kordy?
Kordy czterysta na minus dwieście pięćdziesiąt. Mm.
Witajcie, kamraci.
Hej, Kubirku.
Tak?
Co jest tarcza? O, b- dobra.
O! Znowu mam pięć serc dodatkowych.
Pog. O, jesteś niewidzialny.
Invisibility nie widać. <laughs>
Latająca jagódka. Dobra, to wbijamy. Kit.
No. Ja nie mam tarczy, ja nie mam tarczy.
Odpalam!
Mogę ci zrobić, czekaj.
No to niech Mikolsik ci zrobi.
To zrób.
Wchodzę.
Dobra.
Okej.
Kubir wywalam przed siebie.
Bad Omen mam w ogóle.
Ja czekam na Kubira i coś tam.
Nie zwróciłem uwagi na efekt. Y, doko...
No ja mam blindness.
Jest... Zrespiliśmy się na tym. Na tym czerwonym biomie. Dobra, trady od razu.
Mhm.
Może dropną perłę.
Ja walę małego na dziurę, na dziąsło można powiedzieć też.
Fire resistkę dostałem!
Ej, mały jest niezniszczalny!
O! Pokczam.
No.
Nie, uderzyłem piglinka!
No nie, no Wojtek.
Ja udaję!
Gościu, będziesz bił mi kumpla. Pies zawija kumpla.
Nie? Absorpcja.
Regeneracja trzy. Regeneracja trzy, idę się bić. Pa, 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 on nic mi nie robi. Ty jednak robi.
Ale ty jesteś agresywny!
No, Mikols agresor, nieładny.
Ale, ale on mnie uderzył pierwszy.
Patrzcie.
Forteca!
Co? Forteca!
Gdzie?
O! Nie, nie!
Co jest, Kubi?
Nie, Kubir, już ci rzucałem rezistkę! Kolejna fire resistka tu leży.
Mikols, pomóż! Uh, magma mnie zabije!
Co jest?
Nie, nie gincie, no!
Ja mam jedno serce. To mój koniec.
Dobra, dobra, dobra.
Masakra.
Daj mi jedzenie, szybko, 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 szybko. Mam jedno serce, Mikols.
Świnia się spaliła.
Mikols!
Ja nie mam jedzenia. Dobra, no nie, dostałem...
Ja mam jedno serce.
Jak wy jest... O Jezu, udajecie dzisiaj.
Da! Dostałem mój teren, no nie, no!
Dziękuję. Oj, ziom.
Szkielety dwa.
No. Gdzie jest drugi spawner?
Dobra, walę. Nie! Ja, a nie, ja mam weakness trzy, nie mogę hitować!
Musa Majana.
Chodź, szkielecik.
Lecę z nimi. Tak o.
A może czas... Nie, dostałem!
Tuszek.
zero na pięć?
zero na sześć.
A.
jeden na siedem.
zero na jeden? zero na dwa? Co jest? Co to są za spawn rate?
Właśnie to jest... Dobra, ja mam dwa.
jeden, jeden na trzy chyba. jeden na cztery. Ja nie mam jedzenia.
Nie!
Umrę.
Nie! Nie umieraj.
Co to są? Jaki to jest fatalny drop rate, a jaki spawn rate?
A, hogliny są fatalne.
Ja mam trzy. Ile masz?
Jedną? Jedną?
Trzy dalej mam. Jeszcze minuta rezistki.
Pałka spadła. Nie do lawy, ale spadła nisko.
Trzy dalej. Nie, to jest jakaś tragedia. A Mikols się wywala cały czas.
Z Mikolsem też jest tragedia.
No bo nie da się do was przejść teraz, no.
No bo nie da się.
Cofnijcie się, moje itemy są tam, jak robiliście ten most do góry.
Dwie.
Nie, no jeszcze ciemny czeka.
Trzy. Ile masz?
Trzy, jeszcze jedna.
To jedna spadła, ja kopię spawnery.
Dobra.
Dobra, mam jedną, mam jedną. Idziemy stąd, idziemy.
Kopię spawner i uciekamy.
W którą stronę?
Potrzebujemy jedzenia. Na prawo, na prawo, na prawo. Nie! Parkour!
Lak!
Wow!
Dobra, lecimy, lecimy.
Nie, szkielet!
Rób uniki, rób uniki.
Wow!
Gdzie wy jesteście?
Wow! Co się dzieje?
Nie!
Co tu się dzieje?
Biegnij, ku...
Biegnę! Muruj za sobą!
Biegnij!
Muruj!
Dobra, muruję! Dobra.
Uff. Ja nie mam jedzonka w ogóle.
Teraz idziemy przez ten labirynt. Gdzieś przy brodawkach to było. Ja, ja chyba cofnę do zwykłego świata, żeby jedzonko pozbierać.
Ja zrobię chyba... A gdzie jest portal?
Tutaj, jak chcesz, to masz ziomeczków tu po drodze.
Tu. Ja sprinta nie mam, nie? Nie!
Dobra, to ja też idę do świata.
Mikols!
Ja im dam złoto, nie bij ich, ja im dam złoto w łapę.
Gdzie był ten portal?
Masz.
Ja nie mam sprinta, nie?
Tu jest tyle świnek. Ja nie przeżyję tego.
Ała! Czemu ty tu farmę jagódek zrobiłeś?
Jezu, parkour bez sprinta, to jest coś.
Dobra, ja się wywalam chyba, żeby mieć sprint po prostu. No, wywalam się. Starczy. Dobra, zginąłem.
Nie! Świnka! Koniec. To jest mój koniec. Miło było was poznać, chłopaki.
Co?
Chłopaki. Ja traduję z Piglinem, gość.
Nie, no trzy, trzy, trzy.
Nie no, grawla samego mi rzuć.
Zostaw mnie. Błagam. Ja naprawdę jestem młodym człowiekiem. Ja, ja, nie, ja mam dwa serca.
<laughs> Kubir biblet hump.
Nie, błagam!
Nie, Kubir!
Napierak robię to samo co ty, jak coś.
Okej. Okay.
A i nie mam żadnych itemów, spaliły się chyba.
No co?
Nie wiem, nie ma ich. Jeszcze mnie świnka wyrzuciła w powietrze jak... Jak minimajka z procy.
Czyli mamy blazy, tak? Czy
Nie mamy.
Mhm.
nie? A, nie mamy.
A no tak, Kubir!
I rozwaliliśmy spawner.
No nie wiem, gdzie są te itemy.
Dwa zniszczyliśmy.
Ja.
<laughs>
<laughs>
No to druga próba.
Szkoda, że za pierwszym nam wyszła.
No.
Pierwsza pałka.
Mam do, pięć dodatkowych serc przez dwadzieścia sekund.
Dobra, już się martwiłem, że nie mam moich itemów.
Druga. Nie, dostałem. Masz jakąś pałkę?
Nie. Iść.
Za każdym razem jak to jem, to się boję.
Dostałem! O!
Dostałem. Spalę się.
Kubirze! Nie! Ja też zginę.
Nie, nie, nie! Umarłem!
Nie.
Tak, umarłem.
Nie kłamiesz.
Umarłem.
Zakobluj się.
Dwa serca. I Wither efekt.
Zakobluj się.
Żyję. Nie, nie żyję. Dostałem instant damage trzy na dwadzieścia sekund.
Trzeba tam iść.
O, Jezus! Ja, ty masz czarnego skina, myślałem, że spadł na mnie ten!
<laughs>
O, są, są.
Są itemy.
A!
<laughs>
Ciao! Nie, dobra, nie, no. Dwa razy się Kubira przestraszyłem.
Hit... <laughs> Hitnąłem Mikolsa z siekiery.
Brawo! Jesteś geniuszem, Kubir.
Mam te pałki.
Ale moje tulsy mi daj.
Dostałem?
<laughs> Nie.
No daj mi moje tulsy.
Czekaj, czekaj, strzelam.
Mam nadal trzy. Proszę, nie instant damage. A, lewitacja na trzydzieści sekund. Jestem martwy.
Ale że ty mi dałeś motykę, kto robi motykę?
Jestem martwy. Lecę nad was, lecę nad was, bo zgi...
No, o tu chodź, tu, tu, tu. Do mnie chodź.
Zabiłem. Mam, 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 mam.
<laughs> Czekaj, klocka walnę!
Uciekam.
Dawaj, dawaj. Dobrze, przeżyłeś. Kacz napierak, zbiorę twoje itemy.
Masz drewno na łódkę?
Nie, rzuć. Nie masz.
A, czy Kubir ma?
Kubir masz?
Nie, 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 już, ja już odbiegam.
Daj, skocz napierak, ja zbiorę itemy.
Ziom! A! A.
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 Nie zauważyłem, że mam slow falling.
A.
Gdzie są łóżka?
Gdzie jest skrzynka? O.
Moje łóżko jest tu.
Odłóż pałki.
Miałeś cztery łóżka.
Dobra.
Mam perłę, mam perłę już.
Dobra, wracaj.
Dobra, wraca.
Ej, dobra, mam teraz dwadzieścia cztery perły. Z jednego tego rzuciły trzy razy chyba perły.
Dobra, wracamy, wracamy.
Wracaj, nie wywal się, błagam.
Muszę jeść. Kobluję się, bo są obok mnie pigliny, ja nie mam złotej części. Wrzucam całe te. Kordy dwieście na minus na czterysta jak coś.
A przecież ty już masz wszystko do wytradowane.
No tak, ale ja... No właśnie.
dwieście na czterysta?
dwieście na czterysta, tak, dokładnie. dwieście jeden na trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć na drzewie, sześćdziesiąta piąta kratka. Jezu, jak ja to przewidziałem. No po prostu, odłożyłem serio, są perły w skrzynce po prostu. Reszta moich itemów leży na ziemi. dwieście jeden na czterysta. Widzę, są itemy!
No way.
Serio? Poważnie?
Ta.
Powiedz, jak już je będziesz miał.
Czekaj. Ty nie gadaj, żony. Nie, no nie!
Co?
A, nie, dobra, pode mną są.
Myślałem, że ci znikły przed oczami.
No ja też, bo wkopałem się w jakąś dziurę, a to jednak inna dziura.
P po G.
Stado tych... Znikły, znikły, nie! Znikły!
A perły?
Mam, no perły mam, ale nie, no dobra, to jest żart.
Dobra, to, dobra, wywalone w tamtej ten.
A.
Dobra, idziemy. Zniszczyłem łóżko. Czekaj, perłę.
To czekaj, przerobię.
Dobra.
Dobra, lecimy.
O.
A to i tak są kordy ten.
Okej. No wiem, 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 ale jest okej. Jest wioska?
Ta, nie załadowało mi się świata i widziałem ogień, nie?
Z wioski to możemy wytradować nawet łuki strzały.
O, jedzenie.
Co trzeba było zostawić?
Ty! Mikols!
Co?
Tam są stojaki ze zbroją.
No, właśnie wziąłem.
O.
A tu są kolejne.
Zbieram łóżka.
Hmm. Czekaj, Kubir, nie zbieraj tego, bo ja tu z respawn pointa sobie dałem. Jem.
No.
Dzięki.
<laughs>
Ja sobie wezmę tego.
tysiąc pięćset pięćdziesiąt cykamy? Kubir?
Eee, no.
Okej.
Albo teraz już nawet tysiąc pięćset.
Teraz? Dobra.
No.
Czyli żeby ta perła nie znikła wśród... Ty łóżka nie postawiłeś?
No to przejdziecie grę beze mnie.
A,
Powodzenia. Jadę do spektatora.
Jak mogłeś do takiego czegoś dopuścić? To jest ten chunk probably.
tu jest.
Cykam kolejną?
Co to?
Tak, ten chunk. A nie, to jest labirynt. Mam!
Pog!
Ale i tak musimy znaleźć jeszcze bibliotekę. A, dobra, walić. Stawiaj.
Czekaj.
Let's go, let's go. No. No nie, no jeszcze musimy się wykopywać. A nie, nie musimy.
Nie patrzmy się na etki.
A, bo ty wziąłeś moje strzały z tych? Ze skrzynki?
Nie. <laughs>
Dobra, idę zginąć. To wcale nie tak, że się po prostu coś mnie zabiło. Ile już rozwaliłeś napierak?
Trzy. Nie! Udajesz?
Aleluja! Padłem sobie w dół. Sium! Ej, bo zaraz nie będzie czasu. Nienawidzę Netheru, Endu też!
Umarłem.
Ta gra jest zepsuta!
Ty też!
Teraz się wspinaj do góry.
Nie mam nic, nawet żeby itemy pójść.
Czuję.
Perczuję, idę, idę! Idę!
Jaki wariat. Napierak, zabijaj go. Łóżko!
Co?
Masz z kuszy! Dostał! Daj, daj strzały, daj strzały Napierak. Dobrze, dzięki.
Zabij Edka, żebym miał perły.
O Jezu! Pa, pa, pa! Wylądował. Ty lewi lewitację dostałem i se wlatuję do góry, S? A, na trzydzieści sekund. O. Lecę po twojej ty. Prawie! Jeszcze! Nie! No już było blisko.
Mam! Mam! Gdzie jest jego głowa?
Chodzę do ciebie też.
Mam blindness.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Gdzie jest... Gdzie jest jego głowa?
Nie wiem, Napierak z tej strony!
<laughs>
<laughs> Mówiłem, że trolujesz i go nie zabijesz pewnie, no. No wiedziałem, no. <laughs>
Musi. Nie, napierak!
Dobrze, dobrze, Napierak, ja go hitnę z łapy, on umrze.
Nie!
Biegnę, z łapy mu dam. Biegnę! Lak jest! Odleciał! Jest! Jest!
Ale to ja miałem zabić smoka.
Trudno, better player win.
Dobra, to ja idę elytrę zbierać. Skończyliśmy grę.
S?
No, fajnie nam poszło.